Klein czy Lacana przybrały jakąś taką wypracowaną w miarę systematyczną postać, ale będę próbował odpowiedzieć na pytanie, na ile w samych tekstach Freuda, w sposobie, w jaki Segal myśli o sztuce i w tekstach Lacana zawierają się pewne implikacje bardzo ciekawe, czasami wręcz rewolucyjne, jeśli chodzi o myślenie o literaturze i sztuce. I tutaj ja ograniczę się do jakby dwóch dziedzin sztuki w szerokim tego słowa znaczeniu, czyli do literatury i malarstwa, czyli na ile ta teoria interpretacji Freuda, po pierwsze, którą on wypracowuje, może być jakimś źródłem inspiracji dla filologa. Freud nie podejmował w sposób systematyczny refleksji na temat dzieła literackiego czy na temat malarstwa, rzeźby. To, co znajdujemy w jego pracach, to różne twierdzenia, różne pomysły, które on formułował odnośnie, posługując się jakimiś konkretnymi przykładami, czy proponując interpretację konkretnych dzieł literackich, czy obrazów, czy rzeźb. Coś podobnego też możemy powiedzieć o Hannie Segal, czy tym bardziej o Lacanie. No i jeśli weźmiemy to pod uwagę i skonfrontujemy z ogromnym wpływem, jaki ta tradycja zapoczątkowana przez Freuda wywarła na literaturoznawstwo i na myśl o sztuce, to jest to pewien paradoks. Otóż Freud uważa, że jeśli dokładnie przyjrzymy się sposobowi, w jaki Michał Anioł wyrzeźbił tą postać Mojżesza, to taka interpretacja jest po prostu nieadekwatna do tego obrazu Mojżesza przekazanego nam z Biblii, ponieważ w tej rzeźbie widzimy Mojżesza, który z jednej strony chce wybuchnąć gniewem, a z drugiej strony powściąga ten gniew. I właściwie według Freuda niezwykła dynamika i oddziaływanie tej rzeźby polega na tym, że Michał Anioł w sposób genialny oddał te dwie sprzeczne intencje. Tak? Z jednej strony to dążenie do, znaczy to parcie wewnętrzne, gniew, gwałtowność, wybuch, a z drugiej strony jakiś ogromny wysiłek opanowania tego.
O czym nic nie mówi, nie ma ani słowa w Biblii. Tak? Czyli innymi słowy, teza Freuda jest taka, iż Mojżesz Michała Anioła, ta rzeźba powinna być odczytywana przede wszystkim we własnym kontekście. Trzeba się dokładnie przyjrzeć sposobowi, w jaki ona została zrobiona i ewentualnie dopiero na gruncie tej analizy wyciągać jakieś wnioski odnośnie tego, co artysta chciał osiągnąć właśnie w ten sposób przedstawiając Mojżesza. I tym samym, ponieważ właśnie ta postać Mojżesza zupełnie nie odpowiada temu obrazowi biblijnemu, Freud uważa, że należy ją odczytywać w kontekście współczesnym Michałowi Aniołowi, gdzie zaczynał się proces narodzin takiej nowoczesnej tożsamości narodowej we Włoszech i próbę zjednoczenia Włoch podjął papież Julian II, który był z którym Michał Anioł był zaprzyjaźniony i właściwie ta rzeźba jest jakimś przesłaniem do owego papieża, który też słynął ze swojej gwałtowności, aby właśnie jako polityk był w stanie powściągać swoje emocje. No, oczywiście tu już wchodzę w szczegóły i nie ma sensu dalej rozwijać tego wątku, natomiast to, co chciałbym tutaj jakby zademonstrować na tym przykładzie, to, że Freud nie zawsze w tych swoich esejach o sztuce stosował ten model psychologiczny, że możemy znaleźć tam teksty, które koncentrują się na tej formalno-stylistycznej stronie dzieła, czyli są w jakimś sensie strukturalne, wychodzą naprzeciw analizie strukturalnej. Drugim takim przykładem, o którym tutaj tylko wspomnę, już nie będę dłużej tego rozwijał, jest motyw trzech szkatułek. Też tekst przełożony na polski, który się ukazał w tym tomie, gdzie cała interpretacja dramatu Szekspira opiera się na analizie warstwy symbolicznej tego dzieła, a nie ma nic na temat biografii Szekspira i tak dalej, i tak dalej. Więc możemy u Freuda znaleźć również zupełnie innego typu podejście do tekstu literackiego, podejście do dzieła sztuki niż takie, które powszechnie uchodzi za klasyczny model interpretacji psychoanalitycznej. No i wreszcie trzeci przykład, najważniejszy, wydaje mi się, to model interpretacji, jaki Freud proponuje w objaśnianiu marzeń sennych, czyli model interpretacji snów, gdzie po pierwsze to, co zwraca uwagę, są same narracje marzeń sennych, które Freud zapisuje w tym dziele.
Narracje, które już same w sobie są bardzo ciekawe, na jakieś dziury, luki i tak dalej, są czymś nowym. To jakby jest w ramach, jeśli to potraktować jako jakiś gatunek, czyli opowieści śniących o swoich snach, to w ramach tego gatunku, który zresztą znany był od czasów antycznych, sam sposób zapisu snów, a oczywiście bardzo dużo snów, które Freud tam przytacza, czy narracji marzeń sennych, to są jego własne sny. Już sam ten zapis jest czymś bardzo szczególnym. To jest jakby nowy gatunek, quasi literacki, można powiedzieć, gdyż te opowieści też mają taką postać jakby powieści w zalążku. To są jakby takie narracje w stanie zalążkowym, które można, na podstawie których można napisać całą powieść, co zresztą później też próbowano robić, właśnie wychodząc od tego sposobu pisania. Więc to też jest bardzo ciekawe samo w sobie. No ale oczywiście to, co zwraca uwagę, to przede wszystkim model interpretacji Freuda wypracowany na podstawie tych narracji, w którym też te jego interpretacje snów koncentrują się na stronie formalnej. Czyli podstawowe pytanie Freuda dotyczy, jakie są mechanizmy pracy marzenia sennego i próbuje jakoś te mechanizmy nazwać, zidentyfikować. Ja bym to nazwał, że to jest próba budowania poetyki marzenia sennego. Tak jak jest w literaturoznawstwie, no, jest jakaś poetyka, oznacza jakieś reguły danego gatunku, rodzaju literackiego, to tutaj Freud chce w istocie stworzyć coś w rodzaju poetyki marzenia sennego.